Matka zabrała córkę na rozmowę kwalifikacyjną. Samotny milioner dostał uścisk i wszystko się zmieniło. Prosta ulica. Deszczowy poranek. Karolina pospiesznie się szykuje. Czesze włosy córki Eni i zarzuca jej plecak na plecy. Karolina była bezrobotna od miesięcy. Dzisiaj miała być jej jedyna szansa. Rozmowa kwalifikacyjna w dużej firmie. Ale nie było nikogo, kto by się nią zajął. Ana, z uśmiechem. Mamo, obiecuję być cicho. Karolina, klęcząc, zmartwiona. Wiem, kochanie. Musimy po prostu przetrwać to razem. Luksusowe biuro, recepcja. Przejście do szklanego budynku. Poważni pracownicy, pospieszne kroki. Karolina wchodzi z Aną. Wszyscy patrzą z ciekawością. Pracownik. Proszę pani, dzieci nie mają wstępu. Drzwi się otwierają. Pojawia się Augusto, właściciel firmy, nienaganny garnitur, zmęczony wygląd. Augusto, proszę ich wpuścić. Sam przeprowadzę rozmowę. Sala konferencyjna. Karolina siedzi nerwowo. Ana obserwuje salę, machając nogami. Augusto, zimno. Opowiedz mi o swoich doświadczeniach. Karolina zaczyna mówić niepewnie. Augusto słucha z nieobecnym wyrazem twarzy. Nagle Ana wstaje z krzesła, podchodzi do Augusta i przytula go bez słowa. Ana, szczerze, wydaje się taki samotny. Augusto stoi nieruchomo, zaskoczony. Długa pauza. Jego spojrzenie łagodnieje. Augusto, przełykając ślinę. Minęło dawno, odkąd ktoś mnie tak przytulił. Zmiana. Sekwencja obrazów z cichą muzyką. Karolina pracuje radośnie. Augusto je lunch z Aną w biurze. Uśmiechy, kiedyś rzadkie, teraz rozświetlają jego twarz.
Karolina dostała pracę. Anna znalazła przyjaciela. Augusto znalazł coś, czego nie da się kupić za pieniądze. Rodzinę. Biuro o zachodzie słońca. Augusto wręcza Anie kwiat, która się śmieje i ponownie go przytula. Karolina patrzy wzruszona. Augusto, cicho. Dziękuję, że przypomniałaś mi, co to znaczy żyć. Czasami prosty uścisk może wszystko zmienić.